Cześć i czołem, dzisiaj testuję Lenovo Moto G cztery Plus. Staram Wam się pokazać różne urządzenia ze średniej półki cenowej, abyście świadomie mogli wybrać co najlepsze. Dzisiaj padło na Lenovo Moto G cztery Plus, czyli bezpośredniego konkurenta na przykład takich urządzeń jak właśnie jakich urządzeń? Jak Idol cztery, jak Huawei P dziewięć Lite i zobaczymy, czy z nimi może rzeczywiście konkurować. Zapraszam Was do oglądania tego jakże fascynującego testu. Pierwsze wrażenie jest średnie, wykonanie wydaje się być całkiem spoko, ok, dopóki nie przyjrzymy się bliżej tylnej klapce. Jej faktura jest naprawdę bardzo w porządku, delikatnie chropowany plastik z niewielkimi wyżłobieniami przez długi czas będzie sprawowało się nienagannie, nie powinien łapać zarysowań, a tym bardziej przecierać się. Jest jedno zasadnicze ale, klapka ledwo co trzyma się korpusu, chybocze się na boki, są luki pomiędzy nią a resztą obudowy i niezwykle łatwo jest ją zdemontować. Jak sami domyślacie się, nie daje to wrażenia solidności. Teraz powinien poruszyć bardzo lubiany temat wszystkich przeciwników nowych Moto, czyli skaner linii papilarnych umieszczony pod ekranem. Ludzie mówią, że wygląda to paskudnie i jakoś mocno sprzeczać się nie będę. Ma to jednak jeden ogromny plus. Skaner otacza wypukła ramka, która powoduje, że siłą rzeczy właśnie na niej kładziemy palec, a to skutkuje z kolei właściwym ułożeniem linii papilarnych względem czytnika, a to nam daje bardzo małą liczbę pomyłek. Skaner działa super precyzyjnie, niezależnie pod jakim kątem kładziemy palec, jest on cały czas aktywny, dlatego możemy spokojnie pominąć używanie przycisku Power. Warto nadmienić, że niedaleko tego nieszczęśliwego kwadratu znajduje się dioda powiadomień i mikrofon. O wyglądzie mówić nie będę, ale widziałem znacznie brzydsze smartfony, serio, dlatego to urządzenie plasuję w środku stawki. Specyfikacja tego modelu przedstawia się bardzo interesująco. Są dwa warianty pojemności, szesnaście i sześćdziesiąt cztery gigabajty oraz dwa giga i cztery giga RAM. Niestety mi do testów została powierzona słabsza wersja, bo mocniejsza i zdecydowanie trudniejsza do zdobycia, przede wszystkim w Polsce. Z procesorem wyboru już nie ma. Ośmiordzeniowy Snapdragon sześćset siedemnaście o taktowaniu półtora gigaherca. Jak sami widzicie, nie jest to maszyna, która miałaby się czegoś wstydzić. W teście Antutu wykręca około czterdziestu pięciu tysięcy punktów. Poruty również nie ma z ekranem. Patrząc w specyfikację byłem zdziwiony, że matryca to aż pięć i pół cala. Zupełnie nie czuję się tego i byłem przekonany, że max jest to jakieś pięć i dwie dziesiąte cala. Rozdzielczość można poznać z daleka, bo Full H D to spodziewana informacja. Zagęszczenie wynosi około czterysta jeden pikseli na cal, czyli wynik optymalny, który ja w stu procentach kupuję. Z kolorami jest bardzo dobrze, zestawienie niebieskości z żółtą barwą wygląda świetnie, kolory są nasycone, ale jednocześnie dosyć widowiskowe, malkontenci nie będą narzekać, jest bardzo przyzwoicie. Duże zastrzeżenia mam do czerni, która ucieka z każdym minimalnym pochyleniem ekranu. Kąty widzenia są przez to bardzo słabe, ale co ciekawe, efekt ten dotyczy tylko i wyłącznie czerni, pozostałe barwy są zupełnie normalne. Rozczarowanie pozostaje jednak rozczarowaniem.
Aura zimowa nie pomaga mi w skutecznej ocenie pracy w terenie. Mimo wszystko wyciągnąłem motkę na dwór i sprawdziłem, co ona tam potrafi. Mówiąc szybko i zwięźle, ogarnia życie i praca w słońcu jest bardzo przyjemna. Urządzenie nie odbija dużo światła, więc to na plus. Co ciekawe, ekran pokrywa specjalna warstwa, która może przyjąć na klatę delikatne zamoczenie. Chodzi tu o to, że jeżeli na przykład deszcz pokropi na urządzenie, to nic mu się nie stanie. Nie oszukujmy się, nie jest to nic innowacyjnego, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent smartfonów z lekkiego kontaktu z wodą wychodzi bez szwanku. Nie przytaczając nawet w tym momencie utopionych w sedesie smartfonów moich znajomych. Swoją drogą nie czaję, jak można wrzucić telefon nawet przypadkowo do sedesu, ale pomińmy już ten temat. Bardziej przyda Wam się informacja o baterii. Pojemność trzy tysiące miliamperogodzin pozwala na około półtora dnia na jednym ładowaniu. Chciałbym zwrócić uwagę tu na turboładowanie, które w piętnaście minut ładowania pozwala nawet na sześć godzin pracy zamiast na niewymienialną baterię. Smutne, ale kolejny producent chce nas w ten sposób w przyszłości ograbić z dodatkowej kasy. Na minus ubogie tryby oszczędzania energii. Z ciekawostek ogromna ładowarka wielkości mojej pięści. Zdecydowanie bardziej jestem zadowolony z systemu. Android sześć zero jeden to w dzisiejszych czasach już totalny standard, natomiast sprawnie działająca nakładka systemowa to skarb w dobie przekombinowanych launcherów. Lenovo nie myślało długo i postawiło na sprawdzone rzeczy, czyli Go Android z minimalnymi zmianami. Cierpi na tym personalizacja, bo nie mamy tutaj zbyt dużej liczby opcji. Na końcu pętli z pulpitami, albo w sumie na początku, jest karta googlowska z różnymi mniej lub bardziej przydatnymi rzeczami. Belka powiadomień bez szaleństwa, nic nowego, spis aplikacji przewijany portretowo, co akurat nieco utrudnia znalezienie czegoś, ale można się do tego problemu przyzwyczaić. Mega podobają mi się gesty, przykładowo odkładając telefon z ekranem w dół na stole zmieniamy tryb w nie przeszkadzać, dwa razy machnąć telefonem, aby włączyć tę latarkę, albo dwukrotnie ruszyć nadgarstkiem, aby włączyć aparat. Nie jest to jakoś nie wiadomo jaką innowacją, ale mega przydaje się podczas codziennego użytkowania. Reszta aplikacji, galeria czy muzyka bazuje na googlowskich aplikacjach, więc nie są to moje ulubione programy. Apka aparatu jest zdecydowanie lepsza, jest tryb zaawansowany, zwolnione tempo, panorama i sporo opcji w ustawieniach. Nie mogę narzekać na pracę autofokusa, jest bardzo, bardzo szybki. Tak samo zresztą jak szybkość wykonywania zdjęć. Z tyłu ukryty jest aparat o rozdzielczości szesnastu megapikseli z laserowym autofokusem z dwutonową diodą doświetlającą oraz przesłoną dwa zero. Brzmi wystarczająco, aby cieszyć nasze uszy. Ale czy oczy też będą zadowolone, gdy zobaczą efekty fotografowania? Sprawdźmy. Duże oczekiwania zostały zaspokojone w naturalnych warunkach oświetleniowych, fotki są świetne, niczego im nie brakuje, są wyraziste kolory, jest nienagana szczegółowość, nie odbiera się wrażenia rozczarowania. Trochę szwankuje tryb nocny, który za bardzo rozmazuje fotografię i nie jest łatwo zrobić ostre zdjęcie. Makro to prawdziwe makro, nie uciekają kolory, nie ma spadku ostrości przy krawędziach, winieta jest również minimalna. Dla mnie bardzo dobra ocena, należy się temu aparatowi.
Frontowa kamerka o rozdzielczości pięć megapikseli ze światłem dwa dwa również daje radę, ale już nie jest tak wyśmienicie. Pojawiają się grupy szumów na zdjęciach, jest momentami brak wyrazistości. Nie będę aż tak krytyczny, bo bez przybliżenia zdjęcia są akceptowalne. Filmy nagrywane w Full H D oceniam bardzo dobrze, o ile nagrywane są za dnia. Przy zmierzchu aparat bardzo ostro reaguje na brak światła i na materiale jest bardzo dużo zanieczyszczeń. Za dnia jest świetnie, kolory są pięknie ujęte, kontrast dodatkowo podbija to wrażenie. Równie wysoka będzie za to ocena. Kolejnym bardzo dobrym multimedium jest muzyka. Osobiście byłem zdziwiony, że G cztery Plus gra aż tak dobrze, na maksymalnym poziomie głośności dźwięk jest czyściutki. Co ciekawe, w telefonie mamy tylko jeden głośnik, który służy do rozmów, jak i do odtwarzania dźwięków. O nim jeszcze sobie powiemy nieco później, ale w kontekście muzyki jest naprawdę świetnie. Na słuchawkach smartfon gra bardzo ok, ale nie zrobiło to na mnie aż tak dobrego wrażenia jak na głośniku multimedialnym. A to zupełnie niecodzienna sytuacja, bo zazwyczaj to dźwięk słuchawkowy ratuje smartfony. Ostatnia konkurencja trochę zmieniona zgodnie z waszymi prośbami. Tutaj będziemy mówić sobie o łączności nie tylko Wi-Fi i L T E, ale również o połączeniach telefonicznych. Na początek L T E, które napsuło mi sporo krwi, bo często się wyłączało, mimo że zasięg był pełny, to na minus. Olbrzymi plus jednak należy się za jakość rozmów, bo osoby, z którymi rozmawiałem, zwracały uwagę, że bardzo dobrze mnie słychać, a co więcej, dzięki świetnemu głośnikowi ja ich również bardzo wyraźnie słyszałem, więc komfort rozmów jest na wysokim poziomie. G P S czasami trochę wariuje, ale idzie się z nim dogadać.
To jest bardzo solidne urządzenie i wcale nie chodzi o tylną klapkę, która zaraz chyba odpadnie, bo się trzyma na słowo honoru, ale chodzi mi przede wszystkim o multimedia, które są naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Teraz pytanie, czy warto kupić ten model? Moim zdaniem jak najbardziej tak, tym bardziej, że cena jest całkiem przyjemna, a ile trzeba wydać na to urządzenie, wystarczy zajrzeć w opis, tam jest link do porównywarki cenowej, spokojnie możecie sami zajrzeć. Tymczasem czas na małe ogłoszenia parafialne, a więc zajrzyjcie koniecznie na mojego Facebooka, link jest tak samo w opisie, na mojego Instagrama, Snapchata, linki takie latające przeszły przez cały odcinek. I to w sumie tyle. Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Przycisk jest tutaj w zupełnie innym kolorze niż moja dzisiejsza koszula, ale tak w życiu bywa. To wszystko z mojej strony, trzymajcie się ciepło i do zobaczyska. Sunshine, sunshine rider.